Kochani, zastanawiam się tak właściwie już od wczoraj, gdyż wczoraj natknęłam się na informację w sieci, dokładnie na Twitterze Ministerstwa Obrony Narodowej, że wczoraj oto przedstawiciel polskiej władzy, przedstawiciel rzekomo nas, Polaków, mnie, państwa, ciebie, pan minister MON-u, Ministerstwa Obrony Narodowej, Mariusz Błaszczak, wybył na Ukrainę, gdzie właśnie wczoraj rozpoczął swoją wizytę od składania hołdu poległym Ukraińcom podczas wojny ukraińsko-rosyjskiej w Kijowie. Pod pewną ścianą, którą możecie zobaczyć wpisy z tego wydarzenia, czy to na stronie MON-u już troszeczkę zmienione, czy też u mnie na Facebooku, czy na Twitterze. Kochani, wszystko wszystkim, ale ten człowiek oprócz oddania hołdu klęczy, klęczy, klęka, siedzi na swoich kolanach, oddając hołd także nie innym barwom jak czerwono-czarnym, jak barwom banderowskim, jak bandom szowinistów ukraińskich, którzy między innymi mordowali setki Polaków, setki tysięcy Polaków na Wołyniu i Galicji Wschodniej. Pytam się, moi drodzy, gdzie ten człowiek miał rozum w momencie, gdy widział tam takie barwy, w momencie, gdy MON na Twittera swojego oficjalnego, może jeszcze i na stronę wrzuca zdjęcia, gdzie przedstawiciel Polski, przedstawiciel naszej ojczyzny klęczy przed takimi barwami, jak właśnie banderowska w cudzysłowie wielkim flaga. Czym jest dla nas Polaków taki gest, taki symbol? Każdy zdrowo myślący chłop ze wsi, nie obrażając tutaj oczywiście nikogo, wiedziałby, że w takiej sytuacji trzeba wyjść, podziękować, powiedzieć coś, zainterweniować, zrobić cokolwiek, a nie klęczeć tam, upadlać może nie siebie, bo ci ludzie być może nie mają godności, nie mają jakiegoś sumienia, nie mają poczucia jakiejkolwiek wrażliwości wobec wszystkich tych, którzy w tak bestialski, zwierzęcy sposób zostali mordowani przez ukraińskich banderowców. A przypomnijmy, że nie było to nic innego jak jedno z największych ludobójstw dokonanych na cywilach, gdzie wyrżnięto jak zwierzęta polskie dzieci, polskie dzieciątka jeszcze nienarodzone, polskie matki ciężarne, polskich starców, mężczyzn także.
Więc moi drodzy, pytam się, gdzie ten człowiek miał oczy, pytam się, gdzie ci ludzie dodający tak kompromitujące i upadlające nas jako naród zdjęcia, gdzie mieli oczy, wrzucając coś takiego do sieci. Trzeba zauważyć, że po jakichś tam iluś tam godzinach usunięto tego tweeta i wrzucono go już z innymi zdjęciami, czyli bez tych, gdzie widać, że były tam barwy właśnie banderowskie. Jakieś może małe oprzytomnienie w wielkim cudzysłowie tej nędznego poczucia, jakiejkolwiek przytomności i przyzwoitości ze strony władz Polski. Nie wiem, jedna wielka kompromitacja i pytam, może niedługo zaczniemy klękać i składać jakieś wieńce przed pomnikami Bandery czy Szuchewicza, a może w Polsce w imię chorej poprawności politycznej zaczniemy stawiać takie pomniki finansowane od tak z pieniędzy polskiego podatnika. Dlaczego nie? Dlaczego nie? W takim żyjemy kraju i pytam się, moi drodzy, pytam się do tych ludzi, według mnie już nawet nie ma co mówić, ale pytam się, szanowni, ile jeszcze Polacy zniosą, ile jeszcze pozwolimy z siebie kpić, drwić, ośmieszać się na arenie międzynarodowej, bo jedno podstawowe i ostatnie pytanie. Jak chcemy, by inni nas w jakimkolwiek stopniu szanowali, to czy najpierw nie powinniśmy zacząć szanować samych siebie, a nie pluć w tak bezczelny i obrzydliwy sposób wszystkim pomordowanym na Wołyniu, panie ministrze Błaszczak, wszystkim wciąż żyjącym, którzy jakimś cudem przeżyli tą tragiczną rzeź i wszystkim potomkom tych ludzi, którzy umierając, bądź ich bliscy umierając, martwią się o to, że zostaną zapomnieni. A takie zachowanie jak to nie jest niczym innym jak plunięciem w twarz tym wszystkim pomordowanym i tym wszystkim, którzy jeszcze żyją i nam wszystkim Polakom, bo my pamiętamy, pamiętać będziemy i nigdy nie zapomnimy. Wstyd i hańba. Za takie zachowanie powinna być w tym kraju jedna kara. A pierwsza, najłatwiejsza, która przychodzi mi na myśl, to odsunięcie od pełnienia jakichkolwiek funkcji publicznych.